Biotop Bałtyku. Zasolenie jeden przecinek zero zero sześć P P I. To, co wpadło w podbierak w nocy. Tutaj mamy stornię, czy jak ktoś woli, flądrę. Ta ryba tutaj taka aktywna to babka, jedna tutaj z większych. Też oczywiście też to jest młody osobnik. Rosną do piętnastu centymetrów. Większość to ten narybek babek i krewetki. O, tu krewetka zasuwa właśnie. Tu już takie większe są też. A to też nie największe, bo są jeszcze oczywiście też dużo większe. To wszystko są młode osobniki. A ta sobie tu spokojnie pływa. Tylko nie wiem, ostrość złapać ciężko jest. No i takie akwarium. W tej chwili jest nalane gdzieś siedem litrów tutaj. Oczywiście do tego zaraz dojdzie na powietrze czy jakiś filterek, żeby to wszystko chodziło i to, sta-, i to wszystko wystarczy. Zobaczymy, jak to będzie się sprawować. Sól, Red Sea Salt plus trochę wody z Bałtyku. Zasolenie identyczne jak w Bałtyku, z warunków, z których były złowione. Zobaczymy. To jest dzień zero. O, flądra pływa.